Przemierzając Aleję Grunwaldzką ciężko go nie zauważyć. pięćdziesięciopięciometrowy blok, ulokowany w centrum Wrzeszcza, znany jest każdemu mieszkańcowi tej dzielnicy. Od czasu wybudowania wieżowiec przyjmował różne nazwy. Olimp, dolarowiec, kawalerowiec to tylko część z nich. A więc jaki jest dawny najwyższy budynek Wrzeszcza? Najpierw przejdźmy do jego lokalizacji. Tak jak już wcześniej wspomniałem, budynek ulokowany jest w centrum gdańskiej dzielnicy Wrzeszcz. Przed budynkiem stoi centrum handlowe Manhattan oraz przystanek autobusowy, spod którego można dojechać na Morenę lub Orunię. Z kolei po lewej stronie budynku znajduje się przystanek tramwajowy Jaśkowa Dolina, z którego to można dojechać w praktycznie każde miejsce od Nowego Portu aż po Oliwę. Mieszkańcy wieżowca nie mogą narzekać na brak sklepów w okolicy, jednakże nie oznacza to, że nie ma innych problemów. W godzinach szczytu ulica Jaśkowa Dolina oraz Aleja Grunwaldzka są zakorkowane, a hałas generowany z ulicy potrafi być naprawdę uciążliwy. Po prawej stronie budynku znajdują się cztery wieże Quattro Towers. One również mają pięćdziesiąt pięć metrów, jednakże odcinek o nich wyjdzie niebawem. Teraz wejdźmy w świat historii, a dokładnie okres, w którym Gdańsk był wolnym miastem. Wtedy Wrzeszcz nosił nazwę Langfuhr, co w dosłownym tłumaczeniu może oznaczać długa jazda. I omawiana przez nas okolica była rynkiem, który niestety nie przetrwał działań wojennych, a zabudowa tej okolicy po wojnie uległa znacznej przemianie. Do naszych czasów zachowała się między innymi fontanna. Olimp powstał w miejscu budynku, który widzą Państwo aktualnie na ekranie. A jaki był proces powstawania wieżowca? Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Wtedy to właśnie dwóch architektów, Romuald Kokoszko oraz Stanisław Michel, zaprojektowali bryłę wieżowca, która miała nawiązywać do nowoczesnej, zachodniej architektury. Pięć lat później, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku zaczęła się budowa, która nie była dość przyjemnym przeżyciem dla mieszkańców. Na ruchliwej Alei Grunwaldzkiej powstawały gigantyczne korki, a nieraz centrum Wrzeszcza po prostu stawało w miejscu. Jednakże budowa przebiegała dalej i trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku oddany został do użytku najwyższy wtedy budynek we Wrzeszczu. Był to również drugi najwyższy budynek w Gdańsku. Przewyższał go jedynie Zieleniak, o którym również nagrałem film. Znajdziecie go na moim kanale.
Jak było w środku wieżowca? Wnioskować można, że ciasno, o czym świadczy jedno z przezwisk wieżowca – kawalerowiec. Z artykułu zamieszczonego na stronie trójmiasto kropka p l wynika, że pięćdziesiąt dwa z sześćdziesięciu pięciu mieszkań w budynku były jednopokojowe. Jednakże nie oznacza to niższego standardu wieżowca, ponieważ był on na swoje czasy dosyć luksusowy, a wiele mieszkań było wyposażonych w elementy o wysokim standardzie, rzadko spotykanym w mieszkaniach z tamtego okresu. Tu, gdzie biura swoje ma aktualnie Bank P K O, mieścił się Pewex, czyli dobrze znany ludziom starej daty sklep, w którym można było kupić towary z lepszego, zachodniego świata. I stąd też wzięła się inna nazwa budynku – dolarowiec. W Peweksie można było płacić tylko zagranicznymi, zachodnimi walutami, głównie markami oraz dolarami. Na górze wieżowca znajduje się restauracja, z której rozchodzi się widok na Wrzeszcz Górny. A co jeśli wam powiem, że przedstawiany przeze mnie budynek miał wyglądać zupełnie inaczej? Otóż Olimp miał na początku być zbudowany w stylu socrealistycznym. Z rysunków wynika, że wieżowiec miał szesnaście pięter, a miał on pełnić funkcje administracyjne. Myślę, że obecna bryła budynku jest znacznie lepsza niż to, co przedstawiają rysunki i możemy się cieszyć z tego, jak finalnie wygląda Olimp. Trzy lata temu wieżowiec obchodził swoje pięćdziesięciolecie. Z tej okazji mieszkańcy Wrzeszcza zebrali się, żeby razem odśpiewać budynkowi sto lat. I tak oto kończy się odcinek o Olimpie. Jeżeli macie jakieś pomysły na odcinek, jaki mógłbym zrealizować, bardzo Was proszę o napisanie go w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę, jeżeli film się Tobie spodobał. Do widzenia.